Panie, kiedyś to były czasy. Teraz to nie ma czasów. Ale czy na pewno? Dzisiaj porównamy topowego, legendarnego Technicsa SUVX800 do dzisiejszych wzmacniaczy i przekonamy się, czy starszy sprzęt jest w stanie z nimi konkurować. Zanim zaczniemy, zdradzę Wam tylko, że warto obejrzeć materiał do końca. Czeka tam na Was konkursowa niespodzianka, w której do wygrania jest właśnie wzmacniacz Technics. Zapraszam! Witajcie kochani, dotarliśmy już do funtechnics, a jest to oczywiście sklep, w którym możemy kupić starszego Technicsa, przeserwisowanego, naprawionego, w pełni sprawnego. Jest z nami Andrzej, pasjonat, król Technicsa. Było już co nieco wycieczek po tym miejscu, także my dzisiaj będziemy się skupiać raczej na konkretnych urządzeniach, a mianowicie chcemy stąd co nieco pożyczyć, posłuchać u nas, porównać. Powiedz mi, co dla nas przygotowałeś?
Witam serdecznie kolegów z akustyki, witam Państwa widzów, tak? Co przygotowałem? Poprosiliście mnie o wskazanie wzmacniacza, który by mógł spróbować sprostać konkurencji współczesnej, tak? Więc pozwoliłem sobie taki wzmacniacz dla Was przygotować, który ja wysoko go cenię. Nie będę mówił, że to jest najlepszy wzmacniacz Technicsa, bo to nie o to chodzi, to nie tutaj mamy to wskazywać. Jest to dobry, porządny wzmacniacz w jakimś tam budżecie współczesnych, powiedzmy, podstawowych klocków, tak. Oczywiście dam też budżetowy też jakiś, tak, do porównania.
Okej. Czy jeżeli chodzi o modele, to jest jeszcze tajemnica, czy już możemy powiedzieć coś więcej?
Taki tańszy. Nie, no możemy powiedzieć oczywiście. Podstawowy, czyli budżetowy wzmacniacz lubiany przez klientów, to jest z drugiej połowy lat 90. jest to wzmacniacz suv500 z tak zwanej tej półokrągłej linii. A ja dam jako mój typ, powiedzmy, dobrego wzmacniacza, porządnego. Oczywiście nie w tym budżecie jest, tak, co tamten. Będzie to suvx800.
Także drodzy widzowie, zaczniemy sobie może od tej tańszej propozycji, czyli suv500.
Tak.
Wspomniałeś, że to jest no, taki, można powiedzieć, najbardziej rozpoznawalny model, najczęściej pożądany,
Powiedzmy tak. Kwestia jest taka. Przede wszystkim był w miarę dostępnej cenie, tak? Bo załóżmy kosztował 3 miesiące pracy, tak, ludzkiej. On i tak był bardzo drogi w tamtych czasach, ale był relatywnie był tańszy i można było sobie w którymś momencie na niego pozwolić, tak?
ale relatywnie tani.
Co niektórzy przynajmniej klienci. Więc ja bym jego wskazał, bo jest to najpopularniejszy po prostu wzmacniacz z tamtego okresu. Są wyższe modele też z tej serii, oczywiście też będą różnice w brzmieniu i tak dalej. Ale mówiłem, od tego zaczął, bo on był taki najbardziej popularny, tak? I tego wam dam na odsłuch.
Okej, i to mówiłeś, są lata 90., połowa, tak?
To jest druga połowa lat 90., od 94 roku produkowany.
W sumie praktycznie można powiedzieć w niezmiennej wersji, no była, potem zrobili MK2 wersję, różniły się tam niuansami drobnymi. Był wentylatorek, nie było wentylatorka chłodzącego, guzik włączania, był mechaniczny albo właśnie impulsowy, no, niewielkie takie kosmetyczne różnice, tak.
Okej, ale jakby rdzeń pozostawał podobny.
Tak jest. Tak, to jest pierwszy kandydat, tak, czyli ten podstawowy, żeby sobie posłuchać, porównacie, powiecie mi, no, sam jestem też ciekawy, jak on się będzie przedstawiał na współczesne produkcje.
Czyli to jest ten bardziej ekonomiczny, tak?
Drugą jednostką napędową będzie wzmacniacz, który tutaj mamy przed Tobą. Jest to wzmacniacz starszy, rocznik 92. I powiem tak, jest to z tej serii najwyższy wzmacniacz zintegrowany, czyli niedzielony, tak? W jednym kawałeczku jest wzmacniacz z końcówką mocy, przedwzmacniacz, wszystko razem.
Mhm.
Bardzo go sobie cenię wysoko, lubię brzmienie z tego wzmacniacza. Ktoś powie znowu, że coś tam gra lepiej, oczywiście może tak być, <laughs> ale on mi bardzo pasuje, trzymam go również w domu jako zastępczy jeden wzmacniacz, też go sobie mam w swojej kolekcji domowej.
Mhm. A to jak już jesteśmy przy twoim zastępczym wzmacniaczu, taki jest twój główny wzmacniacz.
No, ja go lubię. Nie, nie powiem.
Okej, tajemnica. Ale skoro on się...
<laughs> Na razie tajemnica.
Okej, ale to jest coś totalnie unikalnego, czy...
Znaczy totalnie, no na pewno nie tuzinkowy taki jakiś, tak, sprzęt, ale nie totalnie, bo wiesz, no wszystko można kupić, tak?
Okej.
No kwestia tylko zakręcenia się i budżetu, tak?
Kwestia determinacji i pieniędzy. Okej, i tak jak wspomniałeś, tutaj mamy w okolicach 4000, jeżeli chodzi o dzisiaj, jakby ktoś...
W zależności od stanu, tak, one między 2 a 4 tysiące powiedzmy występują na rynku.
Mhm.
No i uważam, że jest wart tych pieniędzy.
Bo ty słyszałem, coś przywiozłeś, coś
Przywiozłem, no bo tatę już nawróciłem na nowszy sprzęt, a stary sprzęt kurzy się i coś z nim trzeba zrobić, także może mi się uda dogadać. Z tego co kojarzę, to jest ten model SAAX 530. To na pewno była kinówka i to był ten design, także wydaje mi się, że to jest to. Jeszcze mam ze sobą korektor 8058, jakiś taki model. Dziwo, te korektory są coś warte, także może skubnę parę groszy.
Czyli ty też masz z dzieciństwa wspomnienia jakieś tam z Technicsem? Jak ci się on kojarzy z tych czasów, jak jeszcze go...
Wiesz, jak mi się kojarzy? Wyglądało to tak. Jest godzina sobota, jest godzina 10:15, tata podkręca sprzęt, zazwyczaj leci jakieś techno albo aha i nagle jest jednogłośne z kuchni: Krzysiek, przycisz! No i cóż, nasza szybka wizyta tutaj dobiega końca, także przenosimy się z nowymi zabawkami do naszego studia odsłuchowego. No i cóż, przed nami kilka testów. A wyniki wy poznacie już tak naprawdę za kilka minut, a my dopiero za kilka tygodni.
Bardzo mi było miło gościć Was, koledzy, Państwa też u mnie, tak? Myślę, że może jeszcze będzie okazja, żeby się jeszcze raz spotkać i coś innego potestować, tak? Może nie wzmacniacz, może jakiś odtwarzacz CD, może magnetofon. To już od Was zależy, od głosu słuchaczy, tak? Może ktoś ma jakieś pomysły i chciałby czegoś usłuchać.
Jakby ktoś z Was chciał, żebyśmy przetestowali jakiś konkretny sprzęt z tej kolekcji, dajcie znać w komentarzu. A Tobie dziękuję pięknie za wypożyczonko i również mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieć okazję się spotkać.
Bardzo mi było miło. Wszystkiego dobrego, dziękuję serdecznie. Dziękuję Państwu. Do widzenia.
Kłaniam się. Mamy tutaj wzmacniacz, który w latach 90. powiedział: trzymaj mi piwo, zrobię to lepiej niż konkurencja. A czy faktycznie to zrobił? Ten model pojawił się około 1990 roku, kiedy technicy z Technicsa stwierdzili, że nie wystarczy zrobić dobry wzmacniacz. Oni chcieli zrobić taki, który nie będzie się wstydził stanąć obok high-endowych potworów z zachodu. W efekcie powstał SUVX800. Mamy tu konstrukcję Dual Mono, technologię klas AA, system Extended Direct Drive, wejścia RCA i XLR. W skrócie wszystko, co w latach 90. sprawiało, że sąsiad myślał, że masz w domu studio nagraniowe. Mocy też mu nie brakuje. Około 120 W na kanał przy 4 ohmach, czyli jeśli twoje kolumny do tej pory tylko plumkały, no to teraz zaczynają naprawdę grać. Dodatkowo wzmacniacz wyposażony jest w pełne wejście fono z obsługą wkładek MM oraz MC, więc jeśli masz gramofon, to SUVX powie: dawaj to, ja tam sobie radę. Dziś sprawdzimy, czy legenda dorosła do memów fanów Technicsa. Czy SUVX800 nadal robi wrażenie, czy tylko sprawia, że kręgosłup boleśnie przypomina o swoim istnieniu podczas jego noszenia. Zanurzmy się w lata 90. i sprawdźmy, czy to naprawdę jeden z najlepszych Technicsów w historii. Oczywiście, żeby przeprowadzić miarodajne testy, wzmacniacz zabraliśmy do naszego studia odsłuchowego, gdzie zgłębimy temat pod tytułem Kiedyś to były porządne, stare wzmacniacze, a dzisiaj można je kupić za ułamek ceny przewartościowanych, nowożytnych i lichych sprzętów. Ale czy to stwierdzenie jest prawdziwe? To właśnie będzie tematem dzisiejszych badań. No i przyszedł czas na nasze pierwsze spotkanie z dźwiękiem tego Technicsa. Nasz pierwszy kontakt ze sprzętem nie należał do najłatwiejszych. Czuć, że dłuższą chwilę leżał nieużywany, potencjometr wywoływał trzaski i zakłócenia, dosłownie dotykanie niektórych z przycisków kończyło się tym samym. Ktoś mi tu cały czas podpierduje w lewym kanale. <laughs> Przestało.
O, głośniej.
No ale cóż, to w końcu używany 30-letni sprzęt, więc może trzeba się z tym pogodzić. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Czy takie humorki sprzętowe to nieodzowna część zabawy ze starszym sprzętem? No czy jednak to jest nasz pech? Na całe szczęście po kilkugodzinnym rozruszaniu bolączki ustąpiły i mogliśmy przystąpić do realnego słuchania. Nasze testy zaczęliśmy od zestawu z Jasperami 18, bo akurat stały sobie na odsłuchu, i po początkowych humorkach typu Było już całkiem nieźle. Od razu czuć dużą moc wzmacniacza oraz solidną dozę miękkości ocieplenia w brzmieniu. No dobra, sprzęt działa, dźwięk jest, ale przyszedł czas na jakiś punkt odniesienia, żeby faktycznie móc bardziej realnie ocenić jego wartość soniczną. Tutaj natomiast pojawia się zagwozdka, z jaką półką cenową powinniśmy porównywać. Z jednej strony wzmacniacz ten u naszego króla Technicsa kosztuje między 3 a 4 tysiące w zależności od stanu, natomiast wertując OLX-a bez problemu widać oferty nawet poniżej 2000, a egzemplarze w teorii po pełnym serwisie bez problemu poniżej 3000 zł również znajdziemy. Jest to jednak sprzęt używany, także często wymaga większej lub mniejszej opieki. Na pierwszy ogień wrzuciliśmy Atola IN50, do kupienia w okolicy 4000 zł. Dodam tylko, że jako źródło cały czas wykorzystywaliśmy streamer WiiM Ultra, by rotacje dotyczyły wyłącznie wzmacniacza. Po przepięciu na Atola od razu dało się odczuć wyższą czystość dźwięku, klarowność, separację. Technics przy nim to ewidentnie duży, miękki miś. Grał obficiej, potężniej, gładziej, ale równolegle odbija się to na detaliczności. Przekaz jest nieco bardziej uproszczony, zaokrąglony, co też negatywnie wpływa na wrażenie przestrzenne. Gdy w muzyce bardzo dużo się dzieje, po prostu mamy odczucie, że wszystko zaczyna się zlewać. Po powrocie z Atola do Technicsa od razu nasuwa nam się pierwszy wniosek. To jest sprzęt, który lubi grać głośno. Przy niższych poziomach po prostu dźwięk jest stłumiony, niewyraźny, jakby zza szyby, dlatego mamy potrzebę odkręcić głośniej, by wszystko usłyszeć. Nasz SUVX800, mimo że ogólnie jest po serwisie, to jednak nie jest to sprzęt w 100% stabilny. Nawet jak już się rozgrzał, to czasami potrafił podpierdnąć na jednym kanale w czasie pracy, czy też momentami sprawiał wrażenie, jakby któryś z kanałów się delikatnie tracił, oddalał. Głupie uczucie, jakby ktoś Wam na chwilkę przytykał ucho. No dobra, ale to nie koniec. Jaspery same z siebie są miękkie, także czas na inne kolumny o jaśniejszym charakterze, bo to tutaj powinniśmy uzyskać lepszą synergię. Na odsłuch trafiają Focal Aria Evo X N2. Są to bardziej rozdzielcze kolumny, bardzo transparentne i bardzo wrażliwe na każdy niuans w systemie. Łatwo je jednak przeostrzyć nieodpowiednią elektroniką, ale nasz Technics tutaj sprawdził się bardzo dobrze. Dźwięk na ariach ma więcej oddechu, przestrzeni, rozdzielczości. Charakterystyczna mulistość wzmacniacza jest skutecznie kontrowana otwartością Focala. Na razie zatem zostawiamy Focale na odsłuchu, a skoro bardziej służy im cieplejsze granie, to akurat mieliśmy pod ręką lampowy wzmacniacz Fez Luna Mini. Ciepło i gładkość przekazu została na miejscu, natomiast jednak lampa oferuje nam tutaj znacznie wyższą czystość i klarowność. Po prostu więcej warstw utworu, więcej smaczków, więcej muzyki w muzyce i to już od najniższego poziomu głośności. Ja wiem, że porównujemy lampę do tranzystora, no ale dźwięk jest dźwięk, jakość to jakość. Na obronę Technicsa jednak oferuje zdecydowanie wyższą moc, także jakbyśmy chcieli konkretnie przywalić, to jednak w Lunie Mini zdecydowanie braknie. Nawet tutaj jak chcieliśmy już ewidentnie głośniej odkręcić, no to Chcąc przypierdzielić, mocy trochę jednak potrzebujesz. Każdorazowo jednak po powrocie na SUVX800 ponownie mocno odczuwamy stłumienie i dociążenie przekazu. Wszystko jakby zwalnia i gubi się przestrzenność. Tu mi się od razu nasuwa takie skojarzenie, że brzmienie Technicsa to jest taki bardziej klasyczny ork wojownik. Siła, bić mocno. A granie Luny to taki elegancki Legolas, subtelniejszy i precyzyjniejszy. Kolejny kandydat, tym razem bierzemy wzmacniacz z podobnych lat, a będzie to Sony ta-f700es. Pozdrawiamy naszego Kamila z działu nagłośnień, który nam go pożyczył. Już na pierwszy rzut oka widać, że kolega Technics i Sony mogliby razem siedzieć w ławce szkolnej, bo wyglądają, jakby mogły wyjechać z jednej fabryki. Sony też miał chwilowe humorki z lekko trzeszczącym jednym kanałem, ale po chwili pracy wszystko się unormowało i później działał już stabilnie. Jak się okazuje, kierunek brzmieniowy również tutaj mamy bardzo podobny. Sony gra tłusto, gęsto, masywnie. Okazuje się jednak, że mimo podobnego kierunku Sony prezentuje dźwięk wyższej klasy. Jest czyściej, wyraźniej, czuć znacznie większą różnorodność, unikalność instrumentów. Sony również wydaje się grać ogólnie gładziej w wyższych rejestrach. Technics można powiedzieć, że ma niby ogólnie miękkie brzmienie, natomiast jak dłużej go posłuchaliśmy, to ta miękkość, bym powiedział, że raczej poprawnie powinna być nazwana mulistością. Zmierzam do tego, że niby Technics gra miękko, ale jednak jeżeli chodzi o wyższe rejestry, średnie, wysokie tony, jak zagramy nieco głośniej, jak się bardziej przysłuchamy, no to przez to, że on gra nieco tak właśnie brudniej, mniej czysto, mniej klarownie, no to jednak taka delikatna chropowatość potrafi się tam wdać. Także niby gra gładko, niby gra miękko, ale nie zawsze w każdej sytuacji. Ogółem po tym spotkaniu brzmienie Technicsa bym opisał tak. Raczej mało wyrafinowany, miękko, a momentami wręcz muliście. Sporo stara się nadgonić mocą i podkreślonym basem. Oczywiście to nie jest tak, że on gra jakoś ewidentnie źle, natomiast nasze porównania skutecznie obnażyły jego niedoskonałości. Myślę, że gdyby go wyrwać za 1000-1500 zł, to jest to bardzo sensowna propozycja, ale mając na uwadze większy budżet, raczej celowałbym gdzieś indziej. Przyznam, że ogólnie po tym spotkaniu jestem delikatnie zawiedziony. Po tym zbiorowym gadaniu o tym, jak to dzisiaj jest drogi sprzęt, jak bardzo kiedyś to było, to moje oczekiwania po prostu były wyższe. Szacuję, że taki używany Technics, załóżmy, kosztuje te 2,5 tysiąca, 3 tysiące złotych. To biorąc pod uwagę rzekomą bańkę i napompowanie cen nowych urządzeń, sądziłem, że taki poziom wzmacniaczy za 5-6 tysięcy to będzie mniej więcej na równo, a być może nawet jeszcze nas zaskoczy i będzie konkurować z jeszcze droższymi piecami. Na szczęście honor starszych sprzętów ratuje Sony, bo będąc z podobnych czasów i dzisiaj kosztując podobne pieniądze, oferuje zauważalnie lepsze brzmienie. I tutaj od razu mi się rodzi pomysł. Co byście widzowie powiedzieli na pojedynki retro sprzętów? Tworzylibyśmy kategorię, przykładowo wzmacniacz z lat 80. do 1000 zł i to wy byście typowali zawodników. Dajcie znać w komentarzu.
Im dalej w las, tym bardziej się zastanawiam, czy fenomen Technicsa nie jest tutaj podyktowany sentymentem, popularnością w naszym kraju. W końcu komplet Altus plus wieża Technics to wręcz książkowy przykład systemu audio, który lądował w naszych domach w latach 80. i 90. Po dzisiejszym spotkaniu konkluzja jest następująca. Jeśli chcecie bardzo tanio wejść w świat audio, na przykład 400, 500, 600 zł za wzmacniacz, jakiś starszy, chociażby niech to będzie Technics, to myślę, że jest to gra warta świeczki, zagra nie najgorzej i naprawdę na tym poziomie cenowym odpuśćcie sobie jakiekolwiek markety czy nowe cokolwiek, bo to będzie po prostu badziew, syf, wręcz strach bym powiedział to podłączać. Z takim budżetem śmiało odwiedźcie salon funtechnics i tam zacznijcie przygodę z audio. Natomiast jeśli myślicie o wyborze retro sprzętu z wyższego budżetu, no nie zawsze odpowiedź będzie tak oczywista. Tak jak dzisiaj w każdej półce cenowej można kupić świetny i słaby sprzęt, tak samo było kiedyś, więc nie zawsze klasyka z tamtych lat wygra z dzisiejszą technologią, chociaż obcowanie z dawnymi urządzeniami na pewno może być ciekawą i wiele uczącą przygodą w świecie audio. Poniekąd teraz rozumiem, co ludzie mają na myśli pod tym kątem, że dawny sprzęt ma duszę. I tą duszę odczuliśmy na tym Technicsie pod kątem jego właśnie humorów początkowych. W pewnym sensie poczuliśmy ten sprzęt. Mieliśmy okazję się z nim zaprzyjaźnić i dopiero kiedy ta przyjaźń została zawarta, zaczął grać jak należy. Jak widzieliście na początku materiału od króla Technicsa, odebraliśmy dwa wzmacniacze, a mówiliśmy dzisiaj o jednym. No właśnie. I co z tym drugim, skoro nie znalazł się w materiale? To właśnie on w dzisiejszym konkursie trafi do jednego z Was. Zasady konkursu są proste. W komentarzach napiszcie swoją najciekawszą historię związaną ze sprzętem audio. Być może to jakieś ciekawe odkrycie, wpadka, zakup, który okazał się rozczarowaniem, a może ciekawa przygoda, której sprzęt audio po prostu towarzyszył. Podzielcie się z nami swoją historią, a my wybierzemy trzy najciekawsze. Do tego nasz przyjaciel Felek, jeśli chcecie poznać jego historię, zapraszam na naszego Instagrama. Będzie schowany na naszej stronie w kilku miejscach w kategorii, którą znajdziecie w linku pod filmem i waszym zadaniem jest znalezienie jednego felka. Ostatecznie później wysyłacie do nas maila na biuro@akustyka.pl, w którym wysyłacie screena znalezionego Felicjana oraz screena z własnym komentarzem na YouTubie. Na wygranego czeka Technics SUV500, a dla dwóch pozostałych miejsc słuchawki dokanałowe Bluetooth Yamaha. Czekamy na Wasze historie. Powodzenia!